Przy takim drzewie dziwnym było. Będzie rozpierdol, jak w filmie o Rambo. Że jak wyskoczy, to zrobi taki Saigon, że klękajcie narody.
Ale morda, on przecież stara szkoła jest. Ja nie wiem, czy on ten dzisiejszy czas on w ogóle rozumie. Wszystko jest legalne po pięciu minutach. Od razu prane, czyszczone. Najpierw fundusze, deweloperkę, to tamto. A ten kurwa w lesie kazał trzymać. Mówili mu, weźmiemy, upierzemy, zrobimy z tym co chcesz. A ten kurwa jak w dziewięćdziesiątym pierwszym.
On taki głupi nie jest. Czy tam w torbie skitrane są euro, dolce. Przecież będzie ze dwa razy więcej niż zakopaliśmy. Ty, to w Ani nie było. To kurwa gdzie dokładnie? Polna? Szkolna?
Nie pierdol, że nie pamiętasz.
Kurwa, ty też nie pamiętasz!
Kurwa. Z osiem lat już będzie, jak poszedł leżeć.
Przepraszam, coś jeszcze?
Się nie wpierdala i słuchaj tego jebanego disco polo, kasztanie.
Pół dawaj białej i coś na sprzęgło.
Może być kola?
Dawaj.
Już wiem. Przy takim drzewie dziwnym było. Tak wizualnie pamiętam.
A to chyba była polna.